Cześć! Ja nazywam się Joanna Gruszczyńska i chcę Wam dzisiaj opowiedzieć w kilku słowach, naprawdę krótkich, postaram się nie rozgadać, o współpracy Pear Centrum Językowe z National Geographic Learning. Po pierwsze chciałam zacząć od tego, że zakładając swoją szkołę językową, ja jednocześnie szukałam idealnych podręczników. I w pewnym momencie pogodziłam się z tym, że my tych podręczników mieć nie będziemy i będziemy się posiłkować kserówkami z różnych wydawnictw, będziemy się posiłkować materiałami zakupionymi w sieci, będziemy się posiłkować materiałami stworzonymi przez nas. Aż zaczęłam szkolić się u Oli Marchwian, u metodyczki NGL-a. I tak podpatrywałam sobie, co ona tam ma, że ona ma jakieś tam fajne książki, że te książki mają ładne obrazki, one mają piękne zdjęcia, że mają fajne treści i te treści nie są przestarzałe o 15 lat, tylko są aktualne, a w ogóle jeszcze mówią o świecie, który jest wokół nas, to już w ogóle było wow. No i stwierdziłam, że okej, zobaczmy. No ale patrząc na moje, może nieduże doświadczenie, bo Pear Centrum Językowe kończy swój 5. rok działalności. Przerobiłam w tym czasie 2 albo 3 wydawnictwa i kontakt z 5 jeszcze. I właśnie od tego kontaktu chciałam zacząć, bo najpierw obejrzałam te podręczniki i stwierdziłam, że no okej, zobaczymy. Są ładne, mają ładne obrazki, mają fajne treści i fajnie byłoby spróbować, nie? Tak, a zobaczmy. No i napisałam do przedstawicieli. Wtedy Asia była chyba na urlopie i odpisał mi Przemek. Odpisał błyskawicznie i ja byłam w szoku, ponieważ do tej pory moje doświadczenie wyglądało tak, że ja do wydawnictwa pisałam i odpowiedź otrzymywałam po kilku dniach, do tygodnia. Jak dzwoniłam, to nie zawsze ktoś odbierał, ale ja jestem raczej team mail niż dzwonienie, bo ja lubię sobie posiedzieć, pomyśleć, wybrać na spokojnie i nie czuć się pospieszaną przez nikogo przez telefon. No ale Przemek odpisał automatycznie, jeszcze chyba tego samego dnia albo na drugi dzień, bo nie pamiętam, czy pisałam wieczorem, czy pisałam z samego rana. No w każdym razie kontakt był o tak o. I dostałam sample i dostęp do wszystkich podręczników, więc ja mogłam sobie siedzieć, oglądać, patrzeć i wybrać coś, co uważałam, że jest idealne. Do tego duża pomoc ze strony właśnie tutaj NGL-a w wyborze podręczników dla konkretnych grup wiekowych. No i wybrałam. A że było to rok temu, więc ja jestem takim świeżym proud users. I wybrałam dla mojej szkoły językowej Look oraz Impact. I no, To są podręczniki idealne. A ja naprawdę jestem szalenie wymagająca. I nauczyłam też naszych uczniów, żeby też byli szalenie wymagający co do treści i materiałów, które dostają i z których mają korzystać. I moi uczniowie, jak dostali książki tak pierwszy raz, otworzyli je i zrobili <gasps> wow! I to była dokładnie taka reakcja. Ja jak je otworzyłam, to moja reakcja była identyczna. Więc oni robili wow, <gasps> ja cię, ja cię. I po prostu to wow, i ja cię, i oh my gosh, wow, jakie to jest piękne. A potem przeszliśmy do tego, że to są treści, które są prawdziwe. I one mówią o prawdziwym świecie, więc ja nie muszę już szukać czegoś, co tym dzieciakom przybliży ten świat i że rozszerzy im trochę treści. No właśnie. W tym roku robimy przesiadkę z Looka na Imagine, bo jest krótszy, ma mniej unitów, co mi bardzo pasuje, bo my mamy też masę różnych dodatkowych rzeczy w czasie tego procesu nauczania w ciągu roku szkolnego, więc no myślę, że Imagine to będzie strzał w dziesiątkę, tak jak Impact nasz ukochany. I czym mnie w ogóle zachwyciły te podręczniki? Zachwyciły mnie one tym, że pokazują rzeczy, które są naprawdę, że opowiadają historie, które się dzieją, które się wydarzyły i nie są to jakieś zmyślone, przestarzałe treści, które nigdy nie miały miejsca, a w ogóle to uczniowie ich nawet nie bardzo rozumieją, bo nie są dostosowane do naszych realiów. Podoba mi się to, że oni wyszukując w internecie jakieś hasło, okazuje się, że ta osoba istnieje, że to miejsce istnieje i że mogą sobie podejrzeć, że to jest naprawdę. Więc dla mnie to jest bardzo duży plus, że dzieciaki, które u nas się uczą, nie czują się oszukiwane i nie czują się wprowadzane w jakiś pseudofikcyjny świat, który nie jest bajką, ale też w sumie to nie wiadomo czym jest. Do tego podręczniki są ambitne, mają naprawdę ciekawe i różnorodne ćwiczenia i fajnie przygotowują dzieciaki do dalszego życia tego ich egzaminacyjno-szkolnego, ale także do życia tego prawdziwego. I właśnie to nam się klei, że i Pear Centrum Językowe, i National Geographic Learning stara się wykształcić przyszłych superbohaterów, przyszłych liderów, uczniów, którzy wyjdą jako dorośli ludzie i będą ludźmi myślącymi samodzielnie, będą potrafili wyszukać informacje, będą potrafili współpracować w grupie. Że po prostu wypuścimy fajnych ludzi na ten świat. A na tym też nam bardzo zależy, żeby nie tylko te dzieciaki uczyć języka angielskiego, ale żeby też pokazać im trochę więcej.
No i właśnie te wszystkie zadania projektowe i to jeszcze nie takie przypisane, że jedno zadanie do każdego tematu, tylko dzieciaki mogą sobie wybrać, mogą sobie same podjąć decyzję, co chcą zrobić. Rewela. Nie muszę już ja szykować <laughs> różnych opcji, tylko to już jest gotowe, a nie ukrywam, że jako dla właściciela szkoły językowej, który ma obowiązków tyle i dla lektorów, którzy też mają tych obowiązków tyle, to jest fajne, że mamy już gotową, porządną, ciekawą bazę do dalszej pracy z uczniami, do ciągłej pracy z naszymi uczniami. I nie musimy, jeżeli jest jedno zadanie, to nie musimy, no w sumie jest nudne, więc zróbmy z tego 5 innych albo je zmodyfikujmy. Nie, nie. To po prostu to już jest i to jest super. Do tego kolejnym plusem współpracy z NGL-em jest wsparcie nas, właścicieli szkół językowych, wsparcie metodyków oraz wsparcie lektorów przez szkolenia, przez świetne grafiki, przez dostęp do dodatkowych materiałów, aktywności, pomysłów. I to jest naprawdę niezastąpione i ja życzę sobie, żebyśmy jako klienci byli tak traktowani w każdej sferze, żebyśmy uczyli się od NGL-a, jak traktować klientów, jak sobie o nich zadbać i dobrze to robicie, <laughs> naprawdę. Cóż więcej, mogłabym tak pewnie gadać w nieskończoność, ale no ja mam skłonności do za długiego gadania. No, to dziękuję bardzo, mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Cześć!